Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izą Podlaską-Konkel z portalu czary kropka p l przedstawimy horoskop na dni od dwudziestego siódmego lutego do czwartego marca dwa tysiące dwunastego roku. Iza, jakich planetarnych wpływów doświadczymy w tym tygodniu?
W tym tygodniu będziemy przez pierwszą część tygodnia bardzo intensywnie pracować, wymyślać i dużo się będzie działo. Im bliżej końca tygodnia, tym nasze kontakty, komunikacja, podróże zagęszczą się i będziemy coraz bardziej gotowi do nowych wyzwań, ponieważ w piątek Merkury wkracza do znaku Barana, a to oznacza, że będziemy chcieli działać szybko, yy, nawiązywać szybkie kontakty i być pierwsi w sprawach zawodowych. Weekend jest dosyć niespokojny, ponieważ w sobotę jest opozycja Słońca z Marsem, co nie sprzyja podróżom. Trzeba bardzo uważać, nie spieszyć się, nie denerwować, nie krzyczeć na siebie, a przede wszystkim zdjąć nogę z gazu. I jeżeli podróżujemy, jeździmy samochodem, nie przyspieszajmy, ponieważ wszyscy nagle dostaną, że tak powiem, małpiego rozumu, będą chcieli być pierwsi na drodze, więc uważajmy i nie śpieszmy się. W niedzielę natomiast Wenus w opozycji z Saturnem sprawi, że będziemy mniej towarzyscy niż zwykle, bardziej będziemy chcieli posiedzieć w domu ze sprawdzonymi przyjaciółmi czy znajomymi, więc to jest taki weekend bardziej dla siebie, bardziej na sporty i bardziej na jakieś realizację trudnych zadań.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą spokojniejsze, dostosują się do tej aury, o której opowiadała Iza i w pierwszej połowie tygodnia będą załatwiać różne zaległe sprawy. Barany wręcz dojdą do wniosku, że im się nudzi, że mogło już by przyjść wiosna, że to wszystko jest bez sensu i że tak naprawdę powinny pojechać na urlop. Może w weekend uda Wam się zrealizować te plany, ale przez cały tydzień uważajcie, pilnujcie spraw zawodowych, dlatego że jeżeli wygracie z tym lenistwem i przesileniem wiosennym, to wtedy uda Wam się dużo ważnych spraw załatwić. Lwy będą w całkiem niezłym humorze i będą im sprzyjać różne ważne osoby. W tym tygodniu warto troszeczkę mocniej powalczyć o swoje sprawy, dlatego że okaże się, że właśnie dzięki odwadze i pewności siebie uda się Wam coś ważnego załatwić. Strzelce będą spokojniejsze niż zwykle i pochłonie je nauka, praca oraz różne drobne domowe porządki. Dopiero pod koniec tygodnia nabierzecie ochoty na towarzyskie wyjście i większe imprezy, a w weekend sprzyjać Wam będzie szczęście w miłości.
Za wielkie porządki mogą zabrać się w tym tygodniu znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce. Szczególnie panny i byki będą miały taki dryg do porządkowania spraw, wyrzucania starych dokumentów, robienia porządku w garderobach czy na półkach w szafie. To jest bardzo dobry tydzień, szczególnie pierwsza połowa, kiedy Słońce ustali się w sekstylu do Plutona, żeby wyjaśnić trudne sprawy, odkrywać tajemnice, a przede wszystkim właśnie odgruzowywać i wymiatać to, co stare i przed wiosną przy, przygotować się w tym, w tym tygodniu na nowe. Panny będą też bardzo dbały o spo-, swoje zdrowie. W tym tygodniu jest dobry czas, szczególnie w piątek, żeby zapisać się do lekarza, zrobić jakieś badania i ogólnie zacząć się ruszać i trochę sportowej aktywności wprowadzić w swoje życie. Koziorożce natomiast będą w tym tygodniu bardzo poważnie podchodzić do spraw urzędowych i coś w tym tygodniu ważnego, nie, nie możecie bagatelizować ważnej przesyłki, ważnego listu, odbierzcie <laughs> szybko na poczcie to, co trzeba, a na pewno do piątku uda się załatwić wszystkie sprawy.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, na początku tygodnia mogą być troszeczkę zagubione. Planeta Merkury, która opiekuje się Wami bardzo, bardzo, bardzo sprawnie, w tym tygodniu niestety może przynieść Wam różne niespodzianki. Bliźniaki będą zapominalskie, zgubione, a nawet złe, że nie udało im się postawić na swoim, byle do piątku, drogie bliźnięta. Od piątku przypływ pozytywnych emocji i bardzo dobra aura i uda się wtedy właśnie w piątek szybko nadrobić różne zaległości. Wagi będą w dobrym humorze, ale wpływ planety Saturn, która wciąż przebywa w waszym zodiaku, w naszym znaku zodiaku, może być w tym tygodniu troszeczkę bardziej uciążliwy. Dlatego dbajcie o zdrowie, sprawiajcie sobie przyjemności i pamiętajcie, że praca i nauka to naprawdę nie jest wszystko w waszym życiu, bo odrobina słodkości i przyjemności zdecydowanie się wagom należy. I wodniki, które będą towarzyskie, radosne i wesołe i skupione na materialnej sferze życia. Wam, jako najlepszym ze znaków powietrznych w tym tygodniu, bardzo mocno będzie sprzyjać szczęście w sprawach finansowych i zawodowych. Dlatego liczcie swoje pieniążki i nie rezygnujcie z niczego, co się Wam należy.
Znaki wodne natomiast, czyli raki, skorpiony i ryby, będą w tym tygodniu rozmarzone, romantyczne i jeszcze będą cały czas korzystać z tego wpływu Merkurego, który w znaku ryb będzie aż do piątku. Co to oznacza? Raki i skorpiony będą, łatwo im będzie przekonać innych do swoich planów. W pracy będziecie bardziej wizjonerscy, spodobają się Wasze projekty, Wasze pomysły. Wysyłajcie C V, wysyłajcie podania o pracę, bo jeszcze do czwartku bardzo silny wpływ Merkurego pomoże Wam zostać zauważonym. Natomiast ryby będą w tym tygodniu bardziej rozmarzone, bardziej chętne do kontaktu z sztuką, będą bardziej zatapiać się we własnych myślach, więc ryby w tym tygodniu powinny odpoczywać, a szczególnie w weekend, kiedy Słońce ustawi się w opozycji do Marsa, co bardzo może ryby rozjuszyć. Schodźmy rybom z drogi, bo te bardzo spokojne znaki zodiaku w weekend mogą pokazać swoje pazurki.
No to rekiny.
Ale wyjdzie im to na dobre.
<laughs> No bo ryby to nie tylko są przecież miękkie koci łapcie i delikatne stworzenia, ale też mamy ryby, piły, rekiny i różnych przedstawicieli tego znaku zodiaku. A je...
Mam nadzieję, że nie piłę. <laughs>
<laughs> No nie wiemy, Iza, czy ryby nie piły. W tym tygodniu, jeżeli chcecie poznać więcej tajemnic dotyczących zodiakalnych ryb, to zapraszamy do w w w kropka czary kropka p l i życzymy wszystkim miłego tygodnia.